Siemanko wam wszystkim, jestem deZiHD, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku już z Worlda, z World Cupa, mianowicie. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj mamy moje paczki, czyli na dzień dobry dwie paczki. Tak jak wam mówiłem, czy albo nie mówiłem, nie wiem już sam. Za wygrany mecz otwieramy dwie paczki, za przegrany jedna paczka. Więc lecimy z pierwszą paczką. Dwie paczki oczywiście na dzień dobry lecą, tak jak zawsze. Znaczy jak zawsze. Nie wiem, czy jak zawsze, ale okej. Dobra. Co trafiamy? Nic ciekawego. No i dzisiaj jest odcinek jakby taki specjalny, ponieważ będziemy testowali Lionela Messiego. Tak. Będziemy testowali Messiego. Ja już go testowałem i powiem wam szczerze, że moim zdaniem niczym się nie różni od coś w stylu Aguero. Ale zobaczymy, bo tylko jeden mecz nim grałem, po okładce się piłkarze nie ocenia. Nie ocenię książki po okładce, tak. Nic nie mamy Diego Costa, ale Kosztę już mamy w klubie, więc ciężko tutaj teraz będzie jakąś dobrą kartę trafić, ponieważ wszystkie połowę składu hiszpańskiego, nawet więcej niż połowę mam. Zaraz wam nawet to pokażę. Nie będę tutaj nic ciął. Okej, już to otworzymy, bo tutaj te paczki darmowe są, więc... Znaczy darmowe. Trafiłem je, jak otwierałem te darmowe paczki w normalnym fucie. Co trafiamy? Pazzini. Jest Fabian. A tak, nic ciekawego, ale już będziemy mieli 500 kart w klubie, więc to jest strasznie spoko. 503 nawet. Okej. Dobra, czekajcie, czekajcie. Nie będę tu nic na razie ciął, ale zrobię po prostu skład. Zagramy Ameryką Południową. I formacją 4-2-3-1. Gdzie to jest 4-2-3-1? To nie to, to. Dobra. Tak się prezentuje skład. Jeszcze tak, muszę poszukać lewej strony i środek obrony. Tutaj przydałby mi się David Luiz. I ktoś tam jeszcze. Więc będziemy go poszukiwać. A tymczasem Mamy już ćwierćfinał, czyli faza pucharowa. Widzimy się, gdy znajdę już jakiegoś przeciwnika. Okej, gramy ćwierćfinał. Nie, to jest 1/8 finału. Typek ma skład, założę się, że europejski. Zaraz my go zobaczymy. Jest Hulk, tam widziałem, zobaczyłem Hulka tylko.
A on
Jest chyba Soldado, ale nie jestem pewny.
Witamy Państwa, zapraszamy na mecz pucharowy, który przy wielu wrażeń.
Okej, no i gramy. Test Messiego. Tu nie będę nic chciał w tym meczu, ponieważ chcę, żebyście zobaczyli tego Messiego, jak on się sprawuje. Okej, jest Hazard. No, silny skład przeciwnika.
Hulk. Akcja zatrzymana.
Już mamy piłkę. Dani Alves. Dani Alves, ależ strata. Nie możemy tak tracić piłki. No i to jest 1-0. Nie.
Aj, szkoda!
Jednak nie.
Sięgnąć tej piłki.
Ale w następnej sytuacji to może być niestety gol. Zła strata naszych obrońców. Jest Di Maria. Tutaj będę trochę dawał więcej piłek na tego Messiego, żebyście go zobaczyli. Jest Sanchez.
Sanchez. Dobrze,
Sanchez i wrzutka na Messiego, ale on nic nie zrobi. Nie mogę teraz w tym meczu wrzucać, niestety.
No on słynie z tego, że wykorzystuje narażające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim.
Co on robi?
Fernando Torres.
Dziwnie to rozegrał. No już spokojnie, jest Godin. Muszę wymienić cały środek obrony. Tak nie może być. Ansaldi. Nie wiem, też go testuję, ale całkiem nieźle na razie. W tych pierwszych minutach.
No już blisko pole karne.
Messi! Ale strzał Messiego.
Pewna interwencja.
Wow.
No i mają
To było dobre. Ładnie. No i wrzuca Angel Di Maria. Czy coś z tego będzie? Może nie. Jednak nie. No i teraz trzeba wracać, bo kontra przeciwnika. Hulk. Nic z tego, jest Lionel Messi. Niektórzy mówią Leo, ja w sumie też, ale tak nie wiem, przyzwyczaiłem się do Lionel. No i teraz wrzutka Cuadrado na...
Di Maria!
I Di Maria!
Jaka szkoda!
Widziałem już tą piłkę w bramce, ale no niestety.
Starał się jak mógł, ale odrobinę za wysokie.
No niestety. Troszkę niżej moim zdaniem powinien Di Maria główkować.
Hazard.
Hazard. Spokojnie odbieramy piłkę. I szybka kontra.
Robi się niebezpiecznie.
Aj, Messi tam się nie zgrali.
Tylko efektownie, ale i efektywnie.
W ogóle się nie zgrali.
Vertonghen.
No i teraz atak pozycyjny naszych przeciwników. Długa piłka, nic z tego. Muslera na miejscu.
Prostopadła piłka Lionel Messi.
Uda się rywalowi.
Lionel Leo, jak tam chcecie. Teraz będę mówił Leo.
Świetnie przewidział to
Ajej, nie no, nie dokładnie, nie dokładnie. Więcej dokładności musimy mieć.
Messi.
Aj, czemu nie wyszedłeś Di Maria na pozycję? No i teraz Muslera, czy zdąży? Pewnie tak. Tak. Pamiętajcie, jak już wychodzicie bramkarzem poza pole karne, to trzymajcie ten klawisz wychodzenia aż do końca, bo jak się zatrzymacie, no to wtedy to jest 100% na loba. No okej.
Celne podanie i będzie
Nawet jeśli bramkarz już ma i po prostu już nie dogonić, no to i tak wychodźcie.
Alexis Sanchez.
To się opłaca po prostu.
Złe podanie i strata.
Bo czasami po prostu wyjdziecie i piłka się...
Dobra pozycja do oddania strzału.
Czekajcie, jak to się mówi? Nadzieję? Coś takiego.
Kaka.
No i teraz Guardado.
Czy to wykorzysta?
Ojej, ależ giks. Słabiutko. Chciałem po krótkim mu zmieścić, ale jednak nie udało się. Vertonghen. Będzie długo piłek, tak. On tylko tym gra. Ale spalony. Bardzo muszę uważać. Chyba zaraz sobie nawet defensywne na niego ustawię.
Spalony.
Bo defensywny to właśnie obrona się ustawia bardziej z tyłu i mogą przyjmować te piłki. Messi. Aj, no niedokładnie Messi.
Niedokładnie i będzie aut dla rywali.
Co się dzieje z tobą?
Hazard.
Ale nie myślcie sobie, jak na przykład będziecie chcieli kupić Messiego, że to nie wiadomo, że każdy mecz wam wygra, nie? To jest normalny zawodnik, tylko po prostu masz zwiększone statystyki.
Fernando.
Nie wolę chyba grać z takimi słabszymi.
A teraz piłce Kaka.
Nie wiem, tak jakieś mam takie uczucie mieszane w stosunku do tych droższych zawodników.
Potrafi doskonale z zespołu już biegają w pole karne.
To nie jest gra typu, nie wiem,
I Kaka.
Metin? Coś takiego. Że im masz lepsze po prostu EQ, tym... Messi?
Lionel Messi.
No i brama. Na czym skończyłem? Aha, na tym, że im masz lepszy ekwipunek, tym więcej wygrasz. To po prostu jest tak, że liczy się skill.
Które zaowocowało zdobyciem gola.
Messi z główki, wow.
Interwencja. Obronił, ale znakomicie ustawiony zawodnik do piłki i posłać ją do siatki.
I dobija Sanchez? Czy... No tak, Sanchez. Ogólnie jak wam się podoba trailer z FIFA 15, bo tam widziałem kilku youtuberów już zhejtowało, że nic się totalnie nie zmieniło, że odgrzewany kotlet, a moim zdaniem FIFA z roku na rok kupuje każdą FIFA i ciągle się zmienia, więc...
I Kaka.
Dani Alves może uderzy? Wow! Mocny strzał. No i potem każdemu zawodnikowi tak, oprócz tej średniej, którą oni mają, wystawię każdemu zawodnikowi za ten mecz wystawię ocenę.
Alexis Sanchez. Mamy aut bramkowy ustawienia bramkarza.
Jak się spisywał. Okej. Czyżby rage quit? Raczej nie, raczej myślę nie. Jeszcze nie. Nie będzie jeszcze rage quitu. Tak myślałem. No i Messi.
Messi.
Sanchez nie dojdzie, nie, nie dojdzie. Nie ma szans.
Dobry pomysł, ale nie dociera to prostopadłe zagranie do adresata.
Okej. Modric.
Czytelne podanie, zbyt czytelne przynajmniej.
Oscar, ależ spadek FPS-ów, nie mogę nic zrobić, kurde. Kurde, no szkoda, że nie mogłem teraz nic zrobić, bo to mogło być bardzo ładna bramka, bo już miałem na tą akcję miałem taki fajny pomysł. Jak to rozwiązać. Szkoda, że ten spadek FPS-ów.
Messi. Po tym
No kurde, co się dzieje? Jakie lagi?
piłka.
No. Chciałem do niego Alvesa zagrać, ale no niestety, this is FIFA.
Znowu spalony.
This is FIFA, motherfucker. Co się dzieje? Jakie spadki FPS-ów?
Analizator prezentuje nam statystykę, kto więcej razy strzelał na bramkę.
Tego przed chwilą nie było. No i znowu, no kurde, co jest? FIFA, ogarnij się. Proszę, FIFA, ogarnij się. Nienawidzę grać na lagach, zero przyjemności z gry, na serio. A kurde, rozumiem, chwilowy spadek FPS-ów to wytrzymam, ale nie tak ciągłe. Z reguły zawsze wtedy rage quituję, ale... No kurde, co jest? Nienawidzę tego. Zaraz mu dam, żeby te lagi ogarnął. Dam, nawet zastopuję mu czas, żeby wyłączył, nie wiem, ściąganie.
Luka Modric. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
Nie, to no, nie da rady.
Di Maria.
Masz, ogarnij lagi. Daję ci z 30 sekund. Damy mu te 30 sekund tam. Niech ogarnie. Mamy. Eto ogólnie tutaj fajny jest, chociaż ma takie sobie statystyki. Ale już nim zagrałem jeden mecz, wprowadziłem go chyba, nie wiem, za jego koszty. Bo grałem składem europejskim, a wprowadziłem Eto. I strzelił bramkę. Dobra. Czasu ci wystarczyło, może ogarnąłeś lagi. Nie wiem, idź tam do kuchni, mamo ogarnij.
No czyżby się zmieniło coś? Wow, chyba ogarnął mam.
Dobre przejęcie.
Poszedł do kuchni.
Hulk.
Tam mamo, kończ ściągać.
Luka Modric.
W nocy sobie pościągasz. No i
Odzysk.
jest progres.
Pierwsze 45 minut za nami. Rezultat 1-0.
1-0 do przerwy Sanchez. No i na czas teraźniejszy jesteśmy w półfinale.
Emocjonującego pojedynku. W pierwszej połowie nic się nie działo.
Gry o 30k, gry o mistrzostwo, więc... Wow. Zauważyliście pewnie, że bardziej się zagłębiłem teraz w to World Cup, ponieważ nie trafiłem Messiego, no i od razu zacząłem w to grać, nie. Jeszcze tylko Ronaldo mi jest do szczęścia potrzebny i Ibra... Nie, Ibry nie ma. A więc Ibra nie jest mi potrzebny. Bo ogólnie Szwecja się nie zakwalifikowała. Dostać takiego Ibrę to by było coś. No chyba jeszcze poszedł do kuchni raz mam ogarnąć. Albo nie wiem, tata na niego krzyczy, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ciekaw jestem, czy druga która się rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie.
Dobra. Gramy. Ansaldi, muszę to zapamiętać, nie umiem zapamiętywać takich nazwisk zawodników, których nie znam. Ansaldi, tak.
A rozumiem, podanie.
O kurde, co się stało? Spokojnie, trzeba teraz tą piłkę rozegrać.
Brawo, ładnie, piętą. Messi
Ajajajaj, żeby to przeszło, mogło być ładna z tego sytuacja. Jest Guardado.
ma wsparcie po stronie.
Guardado. Czy zejdzie do środka? No prawie.
Efektowna obrona i to przy linii bocznej.
Gdyby zszedł do środka, to naprawdę bardzo ładna akcja by była.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? No ładnie teraz rywala i ten jest poza linią.
Okej, trochę słabo. Ale co zrobić? Messi rusz tam, Wary. No i te długie piłki, to o czym mówiłem. Trzeba uważać na te długie piłki, bo jedna akcja może po prostu zmienić całą rozgrywkę, nie?
W podaniach ciężko skonstruować.
Wejdzie takiemu jedna taka długa piłka, no i potem już tylko to będzie grał. Ja będę się stresował, on będzie pewny siebie, no i to jest los.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Więc najlepiej przy wyniku 1-0 trafić drugą bramkę.
Alex
Wtedy to jest raczej pewne.
Ach, doskonale to przeczytał.
No niestety nic z tego.
Linia właściciela.
Jest jeszcze Dani Alves. Ma 4 gwiazdki trików. Zobaczymy, co zrobi. Naprawę.
Drużyna przeciwna.
No w drugiej połowie nie działa mi to jest na moją niekorzyść niestety. Nie w półfinale, co ja mówiłem, że będziemy w półfinale, będziemy w ćwierćfinale.
Podoba się ale czasem nie ma innego wyjścia.
Ciągle mi się myli 1/4, 1/8. Okej, jest. Angel Di Maria! Jest szansa, tak.
Kolejny Ten strzał
Kurde, przez to się zagubiłem. Powiedziałem Sansa. I to mnie wyprowadziło z równowagi już. Znaczy z równowagi. Z akcji ogólnie. Messi. Messi! Ależ zagranie jest!
Piłka karne.
Sanchez! Ale niestety no, jeśli ja bym chciał, żeby Messi wygrywał pojedynek zgłówkowy z Piqué, no to to jest tylko FIFA 14. Nie, chociaż w FIFA 14 właśnie takie sytuacje się dzieją, ale w World Cupie to już nie działa niestety. No i kolejna piłka górą, no Hulk.
No, z tego miejsca można strzelać.
Nie mogę teraz dać, jeśli nie przejdzie, to to będzie raczej pewny gol. No jakie jest rożny.
Nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Trzeba teraz wybronić.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Dobra wrzutka przeciwnika.
Nie wykorzystali.
Ale no niestety nic z tego.
Świetnie przejął piłkę.
Ale ładnie wrzucił. To mu przyznam.
Strzelał. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Ajej.
Piłkę popatrzmy.
Trochę się zagubiłem w tej połowie. Jeszcze jest Di Maria. No i teraz co ja tu mogę zrobić teraz? Zejść do środka. Łoleż!
Ależ ładnie to zrobił przez wykonującym wślizg rywalem.
Jak wszedł? Aj, chciałem po długim.
Przyjął i odgrywa znowu.
Di Maria.
O to chodziło!
Jest wrzutka, no ale za bardzo gram wrzutkami, nie powinienem.
Granie na uwolnienie.
Powinienem grać prosto, bo padłem piłkę. O, Jezus, jak się gubię. O, język mi się plącze. Powinienem grać prostopadłymi. Ale niestety. No i teraz Dede, główka, spokojnie.
Podanie do... No już blisko pole karne. Messi.
Dede, tutaj środkowi obrońcy dużo do powiedzenia w sumie nie mają, ale co mają, to czyszczą.
Kaka.
Jak mają jakąś piłkę, to z reguły czyszczą.
Coutinho.
No i teraz to jest właśnie to. Obawiam się tych piłek.
Czy
Raz już byłem tutaj w ćwierćfinale w World Cupie, ale no niestety trainerowiec był, no i niestety. Znaczy nie trainerowiec. Ten cheat co...
Di Maria.
Czekaj, to jest cheat, no. Co wygrywasz mecz, na przykład tam 3-0 i na końcu meczu ci po prostu wyłącza Origina.
Wysoko
Znaczy nie Origina, tylko wychodzi ci z meczu.
Uda się rywalowi odebrać piłkę Messiemu.
Już tak kilka razy miałem, no i teraz Messi, no.
Bramka!
Dobra okazja.
No i to jest gol.
Gol.
81. minuta Messi. I mamy bramkę.
I mamy gola strzelonego przez kapitana.
Jeśli to nie będzie ten chip, to jesteśmy w ćwierćfinale. Typek ogólnie ma fajną nazwę klubu, Tuskow. Touskow. Tuskow, nie wiem, jak to się czyta. Tuskow chyba. Chyba z ZPO jest. No i teraz, no...
Hazard.
Liczę na Dede z główki, ale...
Wychwycił.
A, nawet nie potrzeba. Jeszcze Dede.
Zdecydował się na strzał. No fauluje w takim miejscu.
O Jezu, rzut wolny w takim miejscu.
Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Podejdę sobie murem. No niestety cofnie.
Incydent przerwał grę. Wyraźnie przesunęli się gracze w murze, a sędzia nawet nie sięgnął po kartkę.
No i teraz Vertonghen będzie strzelał? Nie, Torres. Torres, ale nic z tego.
Marnują świetną sytuację na to, by zmniejszyć rozległość.
Strzał był niezły, ale... Na moje szczęście. Szczęście.
Di Maria.
Nie. Czekajcie, szczęście nie wpadło.
Lionel Messi. Lionel Messi.
Lionel, jak to teraz Szpakowski powiedział.
Sprawę
Tak, od teraz mówię Lionel Messi.
Na pewno dziś znowu pokaże swój wielki kunszt techniczny. Kaka. Dośrodkowuje. Dobrze to przechwycił.
I robimy challenge. Jak wygram te mistrzostwa, quickselluję Messiego, okej? Taki challenge dla mnie. Jak wygram.
Kaka.
A postaram się wygrać. Nie, albo inaczej. Jak nie wejdę w 10 dni od teraz, no to wtedy.
Dobre przejęcie, brawo.
I za każdym razem, gdzie będę tak wysoko dosyć faza pucharowa, bo nie chcę nagrywać wam fazy grupowej.
Di Maria.
No odpychany byłem, ale co z tego. Koniec meczu.
Sędzia zakończył ten mecz.
Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Wygrywam 2-0, no i do zobaczenia w ćwierćfinale. Na razie, cześć. A zapomniałem, ziomeczki, za wygranie meczu dwie paczuszki, nie? Oczywiście. To jest ta gwarantowana, oprócz niej otworzymy dwie. Zapomniałem na serio. Kogo dostaniemy w tej paczce? Yoshida, czyli Yoshidy nie potrzebujemy. Bo już go mamy. No i dwie paczki za wygranie meczu. Za wejście do ćwierćfinału liczę na lewego pomocnika. Coś w stylu Neymar.
Jest Jean, coś takiego. Lamela. Ale żeby to był lewy, to tak. Lewy pomocnik oczywiście, nie Lewandowski. Karty do klubu. Okej. No i druga paczka. Żeby coś dobrego, żeby coś dobrego. Jest Van Persie, jest Özil! Jest! Zarypista paczka od EA. Wow! Dobrze, że czekaliście. Dzięki, że aż do tej minuty wytrwaliście ze mną, bo trafiliśmy świetne karty. Van Persie 90 overalla. Özil 87. Jest. Tylko szkoda, że nie trafiliśmy. Wolałbym Neymara zamiast tych dwóch kart. Ale i tak jest propsowo. Jest Özil, jest John. Też lewy środkowy, ale to niestety z Europy. Altidore. No i jest super. Podobał mi się ten mecz. Znaczy ta paczka ogólnie. Ale niestety muszę się z wami pożegnać. A więc dzięki, do zobaczenia, cześć, na razie.